Witamy i zapraszamy do analizy finansowej Solar Edge Designer. Dzięki temu wspaniałemu narzędziu będziesz miał możliwość dokładnego prognozowania kosztów systemu i przyszłych korzyści finansowych, na które może liczyć klient po zainstalowaniu systemów i produktów Solar Edge. W tym filmie dowiesz się, jak korzystać z analizy finansowej i w pełni wykorzystać jej możliwości. Analiza finansowa designera pozwala dokładnie przewidzieć korzyści systemu SolarEdge, opierając się na pięciu różnych aspektach, które zostaną omówione w tym filmie. Dane finansowe, zużycie energii, zachęty finansowe, wycena materiałów i wreszcie stawki operatora. W danych finansowych można dodać dowolny parametr zewnętrzny, który może mieć wpływ na opłacalność lub oszczędność systemu fotowoltaicznego. Aby uzyskać wyjaśnienie każdego parametru, można najechać kursorem myszy na ikonę obok niego. Czas życia systemu to okres, dla którego będzie stosowana symulacja. Koszty eksploatacji i utrzymania to kwoty płacone przez lata na przeglądy, naprawy i czyszczenie. Następnie można określić ilość konsumowanej przez właściciela systemu energii, aby obliczyć roczny koszt energii w połączeniu ze stawkami za media. Jeśli już dodałeś te informacje w zakładce Informacje o projekcie, będą one dostępne tutaj. Jeśli posiadasz szczegółowe dane dotyczące zużycia energii, możesz przesłać plik lub skorzystać z jednego z profili zużycia opartych na wzorcach zużycia energii elektrycznej przez właściciela systemu. W sekcji Zachęty finansowe możesz dodać dowolną zachętę, która może być zastosowana w danym momencie. Jeśli zachęta nie jest wyświetlana na liście opcji, można dodać własną. Aby uzyskać więcej informacji na temat tego, jak to zrobić, należy kliknąć na przycisk Pomoc. Ceny materiałów można ustawić na jedną z trzech opcji, aby spełnić wymagania związane z finansowaniem projektu. Stała cena, cena za VAT lub dodaj wycenę według BOM, którą możesz wypełnić samodzielnie. BOM jest również prezentowany poniżej i będzie teraz edytowalny tylko przez zakładkę analizy finansowej. Ostatnią częścią jest koszt energii, gdzie można wybrać dostawcę mediów i odpowiednią stawkę. Jeśli nie możesz znaleźć swojej stawki na liście rozwijanej, możesz utworzyć stawkę niestandardową. Więcej informacji na temat dodawania niestandardowych stawek za media można znaleźć w przycisku Pomoc. Gdy parametry analizy finansowej są już ustawione, można wygenerować raport podsumowujący, który prezentuje wszystkie obliczenia. Proszę zwrócić uwagę, raport finansowy zostanie poprawnie wygenerowany tylko wtedy, gdy wprowadzisz zużycie energii, cenę systemu i stawkę za media. Składowe finansowe są dodawane do raportu, dostarczając wszystkich danych finansowych, które mogą pomóc Ci sprzedać projekt. Przegląd finansowy określa najważniejsze parametry dla Twoich klientów: bieżący rachunek, oszczędności na rachunku za energię w całym okresie użytkowania, rachunek z Solar Edge i stopę zwrotu. Kolejną sekcją raportu są szacunkowe oszczędności, w których można zobaczyć oszczędności na rachunkach za energię elektryczną w skali rocznej lub miesięcznej. Karta oszczędnościowa pokaże, jak będzie wyglądał nowy rachunek z Solar Edge. Na końcu znajduje się szczegółowa analiza finansowa zawierająca wszystkie dane finansowe systemu. Świetna robota! Zakończyłeś analizę finansową. Możesz teraz podzielić się tą propozycją z klienta.